Siemanko stary, patrzcie widzowie, spotkałem widza.
Mam dla ciebie prezent.
Uuu, od razu prezent. Ej, to jest saszetka Brawl Stars, okej, dzięki wielkie mordo. I otworzymy ją sobie na tym shorcie, tak?
Tak.
Dobra, zobaczymy, co tu będzie. I zróbmy tak, że każde 100 nowych subów spod tego shortsa to jedna saszetka więcej, którą będę musiał kupić i otworzyć, więc jak chcecie widzowie, to subskrybujcie, lecimy po milion. Więc co ziomale, jesteście gotowi? Robimy już opening, zobaczymy. Tutaj są wszystkie postacie, które można trafić. Dajcie znać, czy wy macie jakąś figurkę, napiszcie w komentarzu. No dobra stary, więc otwieraj. Kibicujcie widzowie, co tu będzie w środeczku. Uwaga, już zapomniałem, jak się te figurki otwiera, to zawsze lubiałem. I co, mamy tą karteczkę, gdzie się zaznacza, ale kto tam jest? Kto to... Ty już wiesz? Uwaga, kto to jest? Pokaż, pokaż, pokaż. To jest złot! To jest złot! Oj, tego to się nie spodziewałem. Ej, tego nawet chyba nie masz, nie?
Złoty Leon.
O kurde.
Czemu nie możemy się zamienić?
Ej, totalnie się tego nie spodziewałem akurat. A więc mordeczki, patrzcie ten drop. Dawaj, młody. O, ej, nie udało się konfetti złapać. <laughs> Ale jest złoty Leon, szczerze, lepiej być nie mogło, więc myślę, że się szorcik podobał. Subskrybujcie po więcej.